Sebastian Kosecki, Wieści Ministranckiej Treści, witam Państwa. Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego programu. Moi drodzy, dzisiaj znajdujemy się w wyjątkowym miejscu. To miejsce jest wyjątkowe, między innymi dlatego, że jest to sanktuarium maryjno-pasyjne w Praszce. Ale dzisiaj to miejsce jest wyjątkowe z innego powodu. Mianowicie odbywa się tutaj dzisiaj czwarta pielgrzymka liturgicznej służby ołtarza Archidiecezji Częstochowskiej. Jak widzimy, pełno wokół nas jest ministrantów, już teraz są bez komerz, bez alb i tak dalej, ponieważ jesteśmy już po mszy świętej i teraz mamy chwilę odpoczynku. Był już obiad, teraz niedługo będziemy jechać na mecz. Proszę Państwa, niesamowite wydarzenie, niesamowici ludzie, niesamowita wspólnota. Zapraszam Was do zobaczenia teraz krótkich momentów z naszego dnia. Teraz znajdujemy się w sanktuarium i odbywa się projekcja filmu. Wszyscy ministranci są zgromadzeni w kościele. No i oglądamy film. Jesteśmy w kinie. W kościele, ale w kinie. Zobaczcie. Nic nie widać.
Znajdujemy się przed kaplicą Narodzenia Matki Bożej. W tym miejscu przez pół roku, w 1988 roku sprawowane były pierwsze msze święte na powietrzu, kiedy tu jeszcze nic nie było. I na pamiątkę właśnie.
Dobry Boże, pioseneczka. Kto się nawróci, ten się każdy święty chodzi uśmiechnięty, wykonany to jest Każda święta chodzi uśmiechnięta, taki duży, taki mały, może się wyleść. Taki duży, taki duży, może się wyleść. Taki biały, taki biały, może się wyleść. Taki biały, taki biały. Nic nie potrzebuję? Nic nie potrzebuję. Święta
Jezus jest z nami. Jezus jest z nami tu. A Jego moc działa dziś, by uwolnić cię. A Jego moc działa dziś, by uzdrowić cię. A Jego moc działa dziś, aby zbawić cię. Jezus jest z nami tu.
Raduje się me serce w Panu, moc moja dzięki Panu wzrasta.
To jest również wasze zadanie, żebyście byli tak blisko Jezusa, żebyście wytrwali na każdą próbę, żebyście nigdy od Niego nie odeszli. Ale dlatego trzeba nam prosić Kalwaryjską Matkę Kościoła i Matkę Zawierzenia, bo nikt tak jak ona nie wyprosi nam tej łaski miłości wiernej aż do końca.
Bartek, powiedz nam, na co wy tutaj czekacie?
Na watę cukrową.
Wata cukrowa, lubisz watę cukrową?
Tak.
A co ci się najbardziej podoba na pielgrzymce ministrantów?
Pielgrzymka.
Pielgrzymka, czyli wszystko.
Tak.
Fenomenalnie. A teraz Posłuchajmy, co do powiedzenia mają ministranci o swoim święcie. Witamy w naszym programie Piotrka, Mariusza i Marcela. Chłopaki, powiedzcie nam, jak wam się podoba na czwartej pielgrzymce liturgicznej służby ołtarza naszej archidiecezji?
O tak. Jest superancko.
Czy jak zawsze?
Tak jest.
A co wam się najbardziej podobało, Piotrek?
Obiad. Obiad był najlepszy.
Obiad. Obiad, no to jak zawsze.
Mi się koncert podobał, jak śpiewałeś.
Tak jak zespół śpiewał, a Marcel, tobie co najbardziej?
A mi się podobał mecz, który za chwilę będzie. Nie, żartuję. <laughs> Nie no, myślę, że będzie fajny mecz, który za chwilę się odbędzie.
Tak, bo właśnie, bo odbędzie się mecz księża kontra ministranci.
My tutaj kampimy na obiad. No, za chwilę przyjedzie.
Tak, więc zaraz puszczamy chłopaków, bo oni idą dalej konsumować. Witamy w naszym programie również parafię pod wezwaniem świętego Wojciecha w Częstochowie.
Pyszny obiad, a my idziemy dalej.
Chłopaki, powiedzcie nam, jak wam się podoba na czwartej naszej pielgrzymce.
Ta pielgrzymka jest naprawdę zdecydowanie najbardziej gorętszą pielgrzymką, na jakiej byliśmy i mieliśmy okazję przeżywać. Całe zorganizowanie oraz przedstawienie tutaj wszelkich czynności oraz wydarzeń, które się tutaj odgrywają, to jest naprawdę ciężka praca naszych księży i opiekunów.
Świetnie, wielkie dzięki. A wam, chłopaki, co wam się tutaj najbardziej podoba na pielgrzymce?
Uważam, że jedną z takich bardziej interesujących momentów było może koncert. Bardzo, bardzo lubię muzykę. To jest takie moje hobby, taka moja ukryta pasja i naprawdę podobało mi się.
Mhm. I można było się też poruszać, pośpiewać. Fajnie. A jeszcze, chłopaki, ostatnie pytanie. Co wam się najbardziej podoba? Niekoniecznie tutaj, ale w ogóle w byciu ministrantem. Trudne pytanie.
No, mi najbardziej się podoba służenie przy ołtarzu, służenie na chwałę Pana Boga i bycie przy Nim praktycznie cały czas.
Świetnie. Więc życzymy wszystkim ministrantom, którzy nas oglądają, żebyśmy tacy właśnie byli. O, właśnie przyjechał obiad, jak widzimy. Ministranci ruszyli, więc was też nie trzymamy i życzymy wszystkim ministrantom, żeby służyli pobożnie, gorliwie i radośnie. Dzięki wielkie.
Król Chryste.
Zawsze i wszędzie. Witamy w naszym programie księdza Pawła, naszego opiekuna i również zastępcę diecezjalnego duszpasterza liturgicznej służby ołtarza naszej archidiecezji. Księże Pawle, jak przebiega pielgrzymka ministrantów?
Bardzo ładnie, bardzo dużo osób dopisało, 950 ministrantów. Jesteśmy po mszy świętej. Msza święta, mimo właśnie ukropu, pogody, takiego słońca mocnego, ministranci pięknie się modlili. Dzisiaj raz mamy taki czas wolny po obiedzie. Zabawy, jak mamy tutaj widzimy, atrakcje dla nich, watę cukrową, zamki, że też modlitwa, ale też wypoczynek i rekreacja.
A księdzu co się najbardziej podoba w tym czasie?
Co się najbardziej podoba? No też to, że są ministranci razem, że chłopaki mogą zobaczyć, że jest ich tylu, tylu, którzy czytają Słowo Boże, którzy właśnie służą przy ołtarzu, mogą się wspólnie spotkać, zawrzeć nowe znajomości.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, witamy w naszym programie również parafię pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski razem z księdzem Krzysztofem. Chłopaki, powiedzcie nam, jak wam się podoba na pielgrzymce ministrantów?
Sprawdzam.
Świetnie.
Świetnie.
Bardzo dobrze. Ogólnie jest bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. Mhm. A ksiądz Krzysztof? Jak się księdzu podoba?
No ta pielgrzymka jest wielkim przeżyciem duchowym na pewno i wspaniałym doświadczeniem wspólnoty.
Chłopaki, powiedzcie nam jeszcze, co wam się najbardziej podoba na tej pielgrzymce tutaj? Tak?
Wokalistów.
<laughs> A tak oprócz tego? Jakiś punkt?
Jedzenie.
Jedzenie, czyli tak, mieliśmy właśnie obiad, no.
Plac zabaw.
Plac zabaw, właśnie co jest na tym placu zabaw?
Spinaczka.
Spinaczkę, co jeszcze?
Plac zabaw.
I plac zabaw, tak?
Ta dobra surówka z obiadu.
O, surówka, tak?
Msza w ogóle była fajnie odprawiona.
No.
Było dużo księży.
Właśnie.
Piłki są fajne. Że można było się napić
Napić czegoś piłki?
Piłki.
No to czyli wielka... Aha, wielka różnorodność ogólnie, świetnie. A ksiądz koncelebrował w mszy świętej. I które słowo księdza arcybiskupa z kazania ksiądz najbardziej zapadło w pamięć?
No to słowo arcybiskupa z kazania, w którym mówił o błogosławionym José i jego wspaniałym świadectwie wiary.
Świetnie, tak, ksiądz arcybiskup właśnie wspominał o postaci z Krystiady. Dobrze, chłopaki, to w takim razie dziękujemy wam bardzo i życzymy wam radosnej służby na chwałę Bożą. Witamy w naszym programie również ministrantów z parafii Marii Magdaleny w Działoszynie razem z klerykiem Michałem z czwartego roku. Chłopaki, powiedzcie nam, jak wam się podoba na pielgrzymce ministrantów?
No po kolei każdy coś musi powiedzieć.
Bardzo ładnie, Podoba nam się.
Fajnie.
Jest ładna pogoda.
Przede wszystkim jest na pewno ładna pogoda, ale chyba jest troszkę za gorąco. Ale jest bardzo radośnie, wszystko na chwałę Pana Boga.
Mhm.
A kleryk Michał nam nie chce wziąć piłki.
Kleryk Michał, myślę, że to nadrobi kiedyś. A powiedzcie nam, co wam się najbardziej podobało? Podoba jeszcze, bo jeszcze trwa nasza pielgrzymka na tym naszym spotkaniu.
Co było najfajniejszego, chłopaki?
Koncert.
No, co było? Koncert, tak jest, chyba tak.
Koncert, tak. Msza też się przewinęła, też nie była najgorsza, ale koncert, wiadomo.
Koncert musiał być.
A jakie atrakcje tutaj, które tutaj mamy w ogóle, bo tutaj chodzimy z kamerą, a nie za bardzo widzimy. Co już spotkaliście tutaj, na tym fraszce?
No wymieniajcie, no kłady są, co jest jeszcze?
Kłady, orlik.
Orlik jest. Co jeszcze?
Tutaj...
Zejdźcie, bo nas przejadą.
Wata cukrowa, ścianka jakaś wspinaczkowa jest.
O, przejadą, no, uciekamy. Aha.
Wata cukrowa i tak w ogóle kolejki są bardzo duże, ale myślę, że można się spokojnie doczekać.
Ścianga snaczkowa, mhm.
Nie? Obiad był dobry, chłopaki? Bardzo. No.
Czyli ogólnie można powiedzieć, że pielgrzymka udana.
Tak.
Wielkie dzięki. Witamy w naszym programie ministrantów z parafii z Trębaczewa, którzy właśnie wracają z meczu. Księża kontra ministranci. Chłopaki, powiedzcie nam na początku, jaki był wynik tego meczu?
3-3.
3-3, czyli remis. To lepiej niż w zeszłym roku dla księży, bo pamiętam, że w zeszłym roku 8-0 księża sobie nie poradzili, no ale widać, trenują twardo i formę poprawili. Chłopaki, powiedzcie wam, co wam się w tym meczu najbardziej podobało? Jakie akcje, jakie gole?
Bardzo zaskoczyli nas księża, którzy radzili sobie nadzwyczajnie.
Mhm. A kto strzelił bramki, pamiętacie może?
Nie.
Wiecie? Ja słyszałem, że...
Bo nie zdążyliśmy na początek meczu, a już się rozwinęły akcje.
Przyszliśmy tak w połowie.
Aha, aha. Czy jesteście w stanie porównać grę księży i ministrantów do którychś z klubów znanych, z Ligi Mistrzów na przykład?
Bardzo.
Nie bardzo.
Nie bardzo.
Jest ciężko, bo poziom był bardzo wyrównany.
Poziom był wyrównany i był za wysoki. Liga Mistrzów nie dorasta do pięt naszym przedstawicielom. Z pewnością.
Musiał, wiesz, się
Dobra, wielkie, wielkie dzięki w takim razie. Pozdrawiamy parafię w Trębaczewie. Proszę Państwa, witamy w naszym programie księdza diakona Marcina Skornie razem z jego ochroniarzami. Diakon Marcin był jak co roku komentatorem meczu. Powiedz nam, jak przebiegało starcie księży z ministrantami?
Znaczy to wiesz, ja już widziałem, jaki wynik będzie przed meczem, nie? Ksiądz Andrzej mi dał grubą kopertę.
Aha.
To trzeba było tak sędziować, żeby, wiesz, ustawić wynik. No wynik już wiedziałem, że będzie 3-3 od środy.
Mhm.
No i tak ogólnie, no, wzbogaciłem się znowu, no.
<laughs> Czyli 3-3, tak? Potwierdza się. A chłopaki, jak oceniacie pracę księdza diakona?
Solidnie wykonana, dobry komentarz.
Dokładnie. No.
Śmiesznie było, zabawnie.
Myślę, że w przyszłych latach też tak powinno się to powtórzyć. A już sądzę, dzisiaj właśnie wspominaliśmy o tym, że dzisiaj, prawda, odbywa się mecz reprezentacji Polski, że na pewno znajdą dla księdza diakona tam miejsce w swojej loży komentatorskiej.
Aha. Po stronie Polski czy Gruzji?
Nie, no oczywiście po stronie... A nie, w sumie jakby z Niemcami grali, to jeszcze bym nie wiedział. Ale dzisiaj myślę, że po stronie naszej narodowej, polskiej.
No właśnie. Tak, tak, ale oczywiście. Dobra, dziękujemy wam bardzo. Pozdrawia ksiądz diakon i parafia Kantego. Czwarta pielgrzymka liturgicznej służby ołtarza powoli za nami. Moi drodzy, dziękuję wszystkim, którzy wystąpili w naszym programie. Dziękujemy wszystkim organizatorom, którzy przyczynili się do wyjątkowości tego dnia naszej pielgrzymki. I życzymy wszystkim ministrantom, którzy nas oglądają i również tym, którzy nas nie oglądają, aby swoją służbę przeżywali jak najbardziej gorliwie, pobożnie i radośnie, na chwałę Bożą i dla dobra wspólnoty parafialnej. Dziękuję, to wszystko w dzisiejszym programie. Kłaniam się Państwu i do zobaczenia.